Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy grać w Brawl Starsa i zobaczymy sobie, jaki to jest update. I zobaczcie, tło już jest takie, no wiecie, takie miastowe. W sklepie była oferta z oznaką na przykład i odebrałam oznakę gracza. Mogę nawet pokazać, jaka to jest oznaka. Tylko kurczę, gdzie są te oznaki gracza? Okej, tutaj? Chyba coś mi to mówi. Ale była taka fajna oznaka. Zobaczcie widzowie, jak to się zmieniło. Tu mamy taką Godzillę. A, i jeszcze tutaj obok Star Dropów są takie jaja. Więc nawet spoko. Bierzemy teraz, słuchajcie, Godzillę. Dobra, zobaczymy, o co chodzi z tą mapką. Czy w ogóle warto grać w tą mapkę. Dobra, a co tu mamy za darmo? Bo coś mi tu tego. Za darmo? Słuchajcie, mamy za darmo darmowego mityczne! O ty kurde! Kurde. Kontynuuj. Yeah. Czemu? A jeszcze coś mamy za darmo? Jeszcze za darmo. Mamy 100 monet. I kolejnego Dropstara. Nie no, fajnie. Okej. Napiszemy jej hejka. Hejcia. Dobra, słuchajcie. Kurde. Będziesz pewnie napisać, czy ja nagrywam. Tak, nagrywam. A, w końcu z tobą gram. Dobra. No okej. Ej, coś mam jeszcze za darmo. Zobaczcie, no to mi nie znika. Co to jest? A, za darmo, słuchajcie, mamy to! Okej, do Sandy. Okej, a coś jeszcze mamy? Nie, to wszystko. Czyli możemy to mieć, to. Potworne jaja. W jakim zadymiarzu gramy? No w tym. W tym. W tym. Dobra, gramy. No przecież w tym, bo to jest nowy. Oki. Dobra. Dawaj, misia. Zobaczymy, o co chodzi z tym update'em w końcu razem. No bo to jest mega dziwne. O, zobaczcie, jak się zmieniło. Zobaczcie, takie jakieś dziwne cośki. To jest podobne do walki z bossem, tyle że tu są miasta i tu po prostu jest Godzilla. Ej, ja chcę to. Ja mogę być Godzillą!
Ja mogę być Godzillą. Kurde. Ja. Ale słuchajcie, to o to chodzi, że mamy zniszczyć ich miasto. Dobra. Dobra, to jest Godzillą. Okej, mega dziwnie to się gra. Dobra, hiperdoładowanie, o ty kurde. Dobra. Okej. Zepsujemy im trochę miasteczka. Okej. Mamy zepsuć ich miasto. No na razie chyba okej może być. Okej, niszczymy im miasto. Bardzo fajne to. W sensie bardzo fajna ta mapa. Taka urozmaicona. Ja kiedyś chyba w to grałam, chociaż nie pamiętam. Proszę mnie nie zabijać. Ja tylko chcę wasze miasto zepsuć. Ludzie, dlaczego tylko ja psułam ich miasto, a oni... No ja... Dobra, ludzie. Dawajcie, dawajcie i zepsujmy to miasto. Naprawdę denerwuje mnie to, że słuchajcie, no wiecie, widzowie. Dobra, widzowie. Bierzemy takie coś. Oczywiście. Bardzo długa mapa, w sensie mogliby dodać trochę krótsze miasto do rozwalania, bo wiecie, widzowie, no słabo. Sorry, trzeba było Bibi wziąć. Dobra. Dobra, szybko, szybko, słuchajcie, rozwalamy ich miasto. A czy jak nie rozwalimy, to nam zaliczą? Mam nadzieję, że tak. Dobra, co to jest? Zwycięstwo. Jest, słuchajcie, zaliczyli w końcu to. Okej. Rzadki. Jupi.
A kolejne będzie, słuchajcie, jajo. Mega. Mega się jaram tym, że będzie tu jajo. No dobra. Gramy? Okej, ty wybierasz Nitę. No dobra. Może być. <clears throat> Ale mega. Te miasto jest mega git, urozmaicone. Kto będzie Godzillą? Ja bym chciała być, ale zostawię komuś innemu. <laughs> Przepraszam. Dobra, rozwal mnie gościu, bo naprawdę. Dobra, misia, jesteś Godzillą. Kurde, oni nam zaraz rozwalą miasto. Dobra, widzowie. No ludzie, czemu wy nie zabijacie ich? Dobra, to ja wszystkiego nie będę robić. Bardzo długie miasto. Nie, my nie mamy z nimi szans. Dobra, róbcie jak chcecie. Szkoda, że tak wyszło.
Mr. Bat wants to play.
Tu, zobaczcie, też jest jakiś w klubie, że graj, rozwijając jajka i w ogóle. Szkoda, że przegrałyśmy. No. A, i w ogóle wesołej majówki, słuchajcie. No dobra. No szkoda, bardzo mi jest szkoda, że przegraliśmy, bo ja chciałam zobaczyć te jajo. No dobra. A i sorki, że miałam na chwilę nieobecność. Nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi. Okej, gramy. W ogóle moja siostra też gra. Teraz, zobaczcie, probabunia. No dobra. Może następnym razem będzie lepiej. Ty jesteś bardzo miła i sympatyczna. O, dzięki. Dzięki. Mega przesłodkie. Dobra, no to co, gramy misia? Czy nie gramy misia? Dobra, my zamiast grać, to my piszemy ze sobą. Jakby my mamy grać, <laughs> nie pisać.
To zaczynamy grać. Tak. Tak. Dobra. Wybierz... O, właśnie to. Frank. Frank jest bardzo mocny. Jakby moim zdaniem jest mocny do tego wydarzenia, bo jest tak samo silny, no może trochę słabiej, jak Godzilla, ale słuchajcie, on też taki jest mocarny, że powiem. I zobacz. Zniszcz budynki wroga. O, Tara! Nowy skin do Tary. O ty kurde. Dobra, ja nie jestem Godzillą, bo się ciężko nią gra.
I'm a cool cat.
Dobra. Dobra. O matko jedyna. Musimy wygrać. Szybko. Okej. Dobra. Obyśmy wszystkie budynki zniszczyli. Bardzo fajnie, żeby brać Franka, bo Frank jest akurat mocny. Oni pewnie myślą sobie, my nie mamy z nimi szans. My przegramy. Dobra ludzie, przegrajmy to. Tak pewnie sobie myślą. 3, 2, 1, proszę, odwróć się. Dzięki. Okej, obyśmy szybko, szybko, szybko zniszczyli ich domy. Jakieś. Dobra. Są i domy, które musimy zniszczyć. Oni się nie poddają w ogóle. Ja bym się na ich miejscu wycofała w ogóle totalnie. No dobra, skoro się nie poddają, to musimy im zepsuć tę zabawę i totalnie zniszczyć. 16%, 14%, że wygrają, 12%. O matko, my już wygrywamy, słuchajcie. No kurde, miałam hiperdoładowanie. Co ja zrobiłam? Dobra. Dobra, szybko. Yeah, słuchajcie, wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Zobaczmy, co będą mieli w jaju. Bardzo mnie to interesuje. A dobra, to tak się to otwiera. Epicki. Ikona gracza. Bardzo fajne.
Miałam epicki. Bardzo dziwnie to się otwiera, w sensie tak
I'm a cool cat.
nienaturalnie, że powiem. O, tutaj i może zamiast tego Baby Sharka ciśniemy tą. Mamy dwie ikony gracza. Super, bo ja zbieram ikony gracza. Słabo, bo to nie jest postać. Wylosowałam mutację. Co to znaczy? Okej. Ja mam ikonę gracza. Ja mam ikonę gracza. Nie no, fajnie, że wylosowaliśmy, bo ja zbieram. O, to super. No. Dobra.
Somebody order a knuckle sandwich?
Gramy. I mam nadzieję, słuchajcie, że też będę miała mutację, bo ja nie wiem, co to jest. I no. O matko jedyna, my to przegramy. Czy tu jest Edgar, Penny i Bibi?
Mr. Fat wants to play.
Kurczę, misia miała być tym. To może misia też chce. No kurde, co ja miałam zablokowane coś? Ja cię kręcę. O, nie mogłam w ogóle się ruszyć. Co oni mają to?
Chew on this.
Co to było, widzę, bo ja nie wiem. Dobra. Musimy, widzę, to wygrać. Ależ to musimy. Mają 59% na to, że wygrają, a my 60%. Kurde, nie chciałam być nim. Słabo wyszło, że jestem nim. Bo tylko mogę to robić. Dobra. No kurde, ja nie umiem tym czymś grać. Bardzo dziwnie tu się gra. Tym potworem. Nawet mega dziwne. A wygrywamy tylko, bo oni tego walą. Niech ktoś mnie pokona, bo nie chcę być tym potworem takim.
Jesteś smakiem, chyba się nauczy gorąco.
Okej.
Dobra, szybko, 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 widzowie. Szybko, szybko. Dobra, widzowie, coś mi się stało. I teraz pytanie co? Dobra, widzowie, pytanie mega co? Dobra. I czy piosenka się zmieniła w tym update'cie? No niby internet jest włączony. To mega dziwne coś. Dobra, widzowie, piszcie w komentarzu, co się tu zadziało. No i dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. Nic nie chce mi się odpalić w ogóle, totalnie. O, brak połączenia, super. Okej, słuchać tego potwora jakby. No dobra, a wy piszcie, co jest. Nie wiem, coś dziwnego. No i pa.